Mała uliczna dziewczynka wchodzi do sklepu boso z oczami pełnymi głodu. Sięga po paczkę ciastek i cichym głosem pyta, czy może zapłacić później. Milioner, który obserwował ją z daleka, słyszy wszystko, a jego decyzja w tej chwili diametralnie zmienia bieg historii. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Zuzanna przekroczyła próg sklepu z taką powolnością, jakby z każdym krokiem musiała walczyć z własnym ciężarem myśli. Drzwi za nią zamknęły się z cichym jękiem, niemal niezauważalnym echem wśród sterylnego porządku regałów. We wnętrzu panowała niemal absolutna cisza, przerwana jedynie odległym echem kropli wody kapiącej w zapleczu. Wraz z każdym oddechem poczuła chłód płytek przy stopach, tak inny od dusznego powietrza na zewnątrz, i przez moment pomyślała, że może tu znajdzie przynajmniej chwilę ulgi. Jej oczy, ciemne i zupełnie pozbawione blasku, wędrowały po sklepowych półkach z instynktem osoby zgubionej, niepewnej, co powinna uczynić dalej. Gdy ujrzała w oddali jednopakiszek czekoladowych ciastek, coś w jej piersi zadrżało. To nie był zwykły impuls kupienia łakoci, lecz desperacka nadzieja, że kilka słodkich okruchów pomoże uciszyć rozpacz. Uniosła drżącą dłoń i ostrożnie wyciągnęła pudełko, pozwalając, by zapach kakao rozlał się nagle. Ciepły, obiecujący niezwykłe ukojenie. Przepraszam, wyszeptała, krocząc powoli ku ladzie. Jej głos był tak cichy, że wydawało się, iż zaraz zgaśnie. Za ladą stał Marek Lewandowski, mężczyzna o wyblakłej twarzy i przenikliwym spojrzeniu, jakby nieustannie oceniał klientów. Podniósł wzrok znad skanera i przez chwilę emanował czymś na wpół łagodnym, na wpół znużonym, chwilą, w której mógłby okazać współczucie. Lecz w okamgnieniu ta krucha życzliwość ulotniła się. U nas nie ma sprzedaży na kredyt, odpowiedział spokojnie, ale głos miał twardy jak pusta puszka, którą upuściłaby w dłoni Zuzanny. W momencie, gdy te słowa dotarły do jej uszu, pudełko wypadło jej z rąk i walnęło o posadzkę. Klik, jeden prosty dźwięk, a ciężar upokorzenia przygniatał ją mocniej niż niewypłacony czynsz. Zuzanna poczuła nagłe pieczenie w oczach i przygryzła wargi, by nie wydać z siebie szlochu. Jej ramiona zgięły się pod niewidzialnym ciężarem, a świat wokół zdawał się wirować. Każdy haust powietrza ciążył jej w płucach. W ostatniej chwili, gdy cisza zaczęła ją przytłaczać, głos z końca kolejki rozerwał ponury spokój. Pozwoli pani? Odezwał się mężczyzna, zbliżając się do lady z wyraźną determinacją w oczach. Był to Andrzej Szczepański, wysoki, w średnim wieku, z siwiejącymi skroniami i spojrzeniem, które zdradzało, że już niejedno przeszedł. Zuzanna podniosła na niego wzrok, jakby nagle uwolniona z paraliżu.
Jej oczy spotkały się z jego spojrzeniem. Było w nim więcej ciepła, niż kiedykolwiek zobaczyła u obcych ludzi. Sercem poczuła ukłucie ulgi, ale i nieufności. Nie wiedziała przecież, kim był ten człowiek, ani jakie miał intencje. Ja… zaczęła, głos załamując się w połowie zdania. Andrzej nie pozwolił jej dokończyć. Otworzył portfel, a dźwięk kilku papierowych banknotów, które wysunął, zabrzmiał w uszach Zuzanny jak muzyka. Położył je na ladzie, obok pudełka ciastek. Zapłacę za pani zakupy. Weź też mleko i owoce, jeśli potrzebujesz, powiedział cicho, niemal nieśmiało. Marek spojrzał na banknoty, potem na Andrzeja, a w jego oczach pojawił się cień zaskoczenia. Chociaż codziennie obsługiwał dziesiątki klientów, nigdy wcześniej nie widział takiej determinacji, by pomóc komuś obcemu. To nie pozwoli pani długo żyć na dług, zaczął Marek, ale Andrzej przytomnie uciął jego słowa. Nie o to tu chodzi, odparł Andrzej z cichą siłą w głosie. Czasem jeden gest wystarczy, żeby ktoś uwierzył, iż jeszcze warto iść dalej. Zuzanna poczuła, jak łzy cisną się w kąciki oczu. Nie chciała się poddać, lecz w tej chwilowej przytomności wszelkie siły zdawały się opuszczać jej ciało. Jej kolana nagle zesztywniały, a zanim zdążyła wyprostować kroki, osunęła się na ziemię. Pani Zuzanno, zawołał Andrzej, pochylając się nad nią. W jednej chwili znalazł się przy niej, podpierając jej ramiona. Jej głowa opadła bezwładnie na jego ramię, a w nozdrza Andrzeja uderzył zapach czekolady i słabości. Marek, dzwoń po pogotowie, rozkazał Andrzej, głos miał napięty jak struna. Spojrzenie Mareka było przez chwilę nieobecne, zanim zdjął słuchawkę telefonu i wybrał numer. Tymczasem Andrzej ostrożnie przeniósł Zuzannę w kierunku wyjścia, opierając się na siatce z mlekiem i owocami, które powstały teraz jak symbol cichej nadziei. Gdy wrócił z powrotem za kierownicę swojego starego kombi, serce biło mu z zawrotną prędkością. W zgiełku sygnałów uprzywilejowanych usłyszał tylko własne myśli. Nie mógł pozwolić, by Zuzanna jedynie zniknęła z jego życia jak cień. Wbił kluczyk w stacyjkę, włączył syrenę i ruszył przed siebie, wiedząc, że ta noc odmieni losy obojga z nich. Korytarz oddziału intensywnej terapii wydawał się nieskończoną galerią bieli. Ściany bez rys, podłoga błyszcząca od dezynfekcji, a lampy jarzeniowe rzucały surowe, niemal chirurgiczne światło. Każdy krok pielęgniarki odbijał się echem, jak gdyby od tej chwili zależało wszystko. Andrzej siedział na plastikowym krzesełku tuż przy drzwiach gabinetu, wpatrując się w maleńkie, migające kreski na ekranie monitora. Każde skokowe uderzenie serca Zuzanny było dla niego dowodem, że dziewczynka nadal walczy i że on także nie może przestać.
Drzwi otworzyły się cicho, a do środka weszła Krystyna Zalewska, lekarka dyżurna. Miała pod pachą ciężką teczkę pełną wyników i zaleceń. W jej spojrzeniu kryła się opanowana troska, jak u kogoś, kto zna wagę każdej decyzji, a jednocześnie zdaje sobie sprawę z granic własnej mocy. Andrzeju, rzuciła, stawiając teczkę na stoliku, skończyliśmy badania krwi. Stabilność elektrolitów jest dobra, ale bilirubina wciąż przekracza normę. Protokół nie pozwala na przedłużenie hospitalizacji bez wyraźnej potrzeby medycznej. Musimy zaplanować wypis. Andrzej zerwał się na równe nogi, trzymając się oparcia krzesła. Każda komórka jego ciała sprzeciwiła się tej decyzji. Wypis? Powtórzył z niedowierzaniem. Przecież ona dopiero co odzyskała przytomność. Ledwie ma siłę poruszyć palcem. Nie pozwolę jej wrócić do pustego mieszkania. Krystyna westchnęła i odwróciła palce karteczek w teczce. Protokół to protokół, nie chodzi tylko o jej stan fizyczny. Musimy myśleć o ryzyku infekcji szpitalnej, o ograniczeniach budżetowych. Znalazłam ci rodzinę zastępczą, która zgodzi się przyjąć Zuzannę na 5 następnych dni, a ty możesz zostać jej opiekunem prawnym tymczasowo. W tej chwili za drzwiami pojawiła się Magdalena Zielińska, psycholog dziecięca. W dłoni trzymała przytulankę, małego misia z pastelowymi łatkami i notatnik z kilkoma szkicami ćwiczeń terapeutycznych. Jej kroki były lekkie, jakby bała się, że każde zbyt ciężkie westchnienie mogłoby przestraszyć małą pacjentkę. Dobry wieczór, powiedziała cicho, siadając tuż przy łóżku Zuzanny. Jak pani się dziś czuje? Zuzanna spojrzała na nią wolno, jakby próbowała zebrać myśli w obcym języku. Jej oczy, niegdyś pełne ciemności, teraz znaczył ledwie widoczny błysk, iskierkę ciekawości, którą trudno było stłumić. Boję się, wyszeptała, głos jej drżał. Andrzej uklęknął obok łóżka i ujął delikatnie dłoń dziewczynki. Czuł, jak jej palce zaciskają się na jego skórze niczym kotwica. Nie jesteś sama, zapewnił, patrząc prosto w jej oczy. Zostańmy razem, aż będzie lepiej. Magdalena odłożyła misia obok poduszki i notatnik na stolik. Delikatnie przeczesała kartki, jakby szukała odpowiednich słów. Wiesz, Zuzanno, ten miś ma na imię Max. On też kiedyś bardzo się bał, ale gdy wzięłaś go w ramiona, od razu poczuł się bezpieczniej. Możemy się nim pobawić, narysować twoje ulubione miejsce albo opowiedzieć historie, które sprawią, że poczujesz się silniejsza. Dziewczynka spojrzała na misia, a w oczach pojawił się cień uśmiechu. Po chwili skinęła głową, jakby to jedno gest wystarczyło, by jej serce nieco się rozluźniło.
Chcę narysować, zaczęła nieśmiało. Chcę narysować zachód słońca, który widziałam z okna babci. Andrzej spojrzał na Magdalenę pełen zachwytu. Ona uśmiechnęła się pokrzepiająco i wyciągnęła ze swojej torby kredki. Świetnie, powiedziała. Pokażesz nam go, dobrze? W miarę jak cicho rozmawiali, świat poza salą zdawał się zanikać. W tej krótkiej chwili czuć było jedynie bijące serca. Monitor pulsujący przy łóżku, oddechy Zuzanny, własne myśli Andrzeja. Gdy noc powoli wspinała się na korytarze kliniki, światła przygasły do połowy mocy, dając złudzenie ciepła. Andrzej przysunął krzesło bliżej i wsunął rękę pod jej głowę, by podtrzymać poduszkę. Myślał o Mariannie, o tym, jak siostra tuliła go do snu, gdy był dzieckiem. Wspomnienie tamtych chwil wzruszyło go do łez. Wtedy również bał się samotności, a teraz było na odwrót. On nie pozwoli nikomu czuć strachu. Około północy drzwi otworzyły się po raz kolejny i pielęgniarka wniosła tacę z wieczorną porcją zupki i wody. Zuzanna spojrzała na talerz, a potem na Andrzeja z niepewnością. Czy powinnam zjeść? Zapytała, głos jej był ledwie słyszalny. Tak, odpowiedział Andrzej. To da ci siły. A potem razem powiemy Miśkowi dobry wieczór. Dziewczynka skinęła i z trudem uniosła łyżkę. Każdy kęs kosztował ją wysiłek, ale z każdym ugryzieniem jej kolor w policzkach powoli wracał. Magdalena patrzyła na nią ciepło, notując w pamiętniku każdy przejaw odwagi. Wreszcie, gdy tacę zabrano, a korytarz zamilkł na dobre, Krystyna weszła jeszcze raz na moment, by sprawdzić dokumentację. Pamiętajcie, powiedziała cicho, jutro o 8:00 przyjdzie zespół socjalny. Trzeba będzie omówić szczegóły wypisu i miejsce tymczasowej opieki. Andrzej przytaknął. Gdy drzwi zamknęły się za nią na klucz, westchnął głęboko i spojrzał na śpiącą Zuzannę. Obiecuję, wyszeptał, kładąc czoło na jej dłoni. Zrobię wszystko, żebyś czuła się tu jak w domu. W tamtej chwili monitor wydał dźwięk stałego bicia, jakby przytakując jego słowom. I właśnie wtedy, w świetle bladego poranka zza okna, słychać było pierwsze przetasowania na korytarzu, zapowiadające nadejście kolejnego dnia, dnia, który miał zadecydować o tym, co przyniesie następne rozdziały ich historii. Drzwi niewielkiego mieszkania na Mokotowie uchyliły się z cichym skrzypnięciem, odsłaniając przestrzeń, którą Andrzej urządził dla Zuzanny z troską godną opiekuna i artysty w jednym. Jeszcze wczoraj pusty lokal zdawał się na jego widok chłodny i obcy. Dziś jednak rozbrzmiewał życiem. Meble w pastelowych barwach, miękki kremowy dywan tulący stopy niczym poranna mgła, a na półkach szeregi pluszowych misiów i lalek, każdy z nich ustawiony niczym strażnik bezpieczeństwa. Przy ścianie stanął niski stoliczek otoczony trzema krzesełkami. Tu miały powstawać pierwsze prace plastyczne Zuzanny.
Na biurku położono stertę kolorowych książeczek, a obok kosz pełen kredek i bloków rysunkowych. Zuzanna przekroczyła próg ostrożnie, zatrzymując się na chwilę, jakby chciała utrwalić każdy detal. W dłoniach ściskała nową lalkę o bujnych, kasztanowych lokach i sukience w drobne groszki. Prezent od Andrzeja, który miał być symbolem bezpiecznego schronienia. Dziewczynka przesunęła wzrokiem po pokoju, a w jej oczach zrodził się pierwszy od długiego czasu cień zachwytu. Witaj w twoim królestwie, powiedział Andrzej, obejmując ją ramieniem. Jego głos brzmiał łagodnie, choć w środku coś mu ścisnęło się z troski. Tu możesz być sobą. Zuzanna zrobiła kilka kroków w głąb pokoju, dotykając palcami miękkiego dywanu. Każde ziarno kurzu, które kiedyś zalegało w kątach tego mieszkania, zostało starannie usunięte. Każdy kąt lśnił jak obietnica nowego początku. Tak, wyszeptała, stawiając zabawkę na najbliższej półce. Czuję się inaczej. Bezpiecznie. Andrzej skinął, uśmiechając się z czułością. Położył dłoń na jej ramieniu. Chcę, żebyś tu została tak długo, jak będziesz tego potrzebować. W tej samej chwili, kilkanaście pięter niżej, w eleganckim gabinecie przy ul. Puławskiej, Anna Szczepańska pochylała się nad raportem śledczym. Mahoniowy stół uginał się pod ciężarem akt, od starych fotografii, przez dokumenty adopcyjne, aż po protokoły rozmów z wychowawcami domu dziecka. Jej palce bębniły nerwowo o blat, tworząc miarowy rytm, jak gdyby przez bicie kciuki chciała przyspieszyć całe śledztwo. On marnuje czas i pieniądze na jakąś sierotę z ulicy, warknęła, wyrzucając złość z głębi gardła. Obok niej stał detektyw Tomasz Pawlak, starszy o dwa pokolenia, o wzroku łagodnym, lecz nieugiętym. Przebierał palcami po kolejnych kartach, wczytując się w każdą pieczątkę i odręczny dopisek. Każde dziecko zasługuje na rodzinę, odparł spokojnie. Musimy wykluczyć, czy Zuzanna ma choćby jednego żyjącego krewniaka. To nasze zadanie. Anna odchyliła się na krześle, spojrzała na Tomasza z mieszanką bezsilności i determinacji. Zrób to dobrze i nigdy nie zawiedź moich oczekiwań, rzuciła lodowato, po czym odwróciła się do okna, nie chcąc marnować kolejnych słów. Tomasz skinął głową i powrócił do dokumentów. Wiedział, że podległość wobec Anny bywała równie ciężka, co praca w terenie, ale nie zamierzał się wycofać. Tymczasem w mieszkaniu na Mokotowie Zuzanna zasiadła przy małym stoliku, gdzie czekała na nią kolorowa szklanka z soczkiem pomarańczowym i talerz kruchych ciasteczek. Każdy kęs był dla niej decyzją. Odważyć się zaufać światu, czy zamknąć się z powrotem w skorupie strachu. Mogę, zawahała się, gdy skończyła ostatni kromeczkę, czy mogę tu zostać na zawsze? Andrzej spuścił wzrok, po czym spojrzał na nią z nieocenioną czułością i powagą.
Zrobię wszystko, żebyś mogła zostać, obiecał cicho, wbijając w nią spojrzenie pełne stanowczości. Obiecuję. W odpowiedzi Zuzanna uśmiechnęła się lekko, a w jej gestach krył się spokój, który nie opuszczał jej od czasu, gdy znalazła się pod opieką Andrzeja. Lecz za oknem, za cienką szybą i ciemnymi zasłonami zaczynała się tlić burza. Gęsta sieć urzędowych procedur i ambicji Anny Szczepańskiej, która nie zamierzała oddać kontroli nad losem dziewczynki bez walki. W powietrzu wisiało napięcie równie wyraźne, jak zapach płonących papierów w gabinecie Anny. I wtedy, w ostatniej chwili ciszy przed nadchodzącym sztormem, nadszedł moment, w którym wszystko miało się odmienić. Sala sądu rodzinnego w Warszawie wypełniła się ciężkim napięciem. Drewniane ławy dla świadków skrzypiały pod zmianami pozycji, a nad głowami wszystkich unosił się szelest przewracanych kartek akt. Po lewej stronie ław stanęła Anna Szczepańska w towarzystwie adwokata Krzysztofa Malinowskiego. Oboje wyglądali nienagannie. Jej garsonka była chłodna i perfekcyjna, jego garnitur idealnie skrojony. Ich spojrzenia, zimne i pełne rezerwy, ślizgały się po sali jak ostrza, gotowe przeciąć każdą słabość. Po przeciwnej stronie Andrzej siedział wyprostowany, podpierając dłonie na oparciu ławki obrońców. Obok niego znajdowały się Krystyna Zalewska i psycholog Magdalena Zielińska. Ich twarze zdradzały pracowite noce spędzone przy dokumentach, ale i ogromną wiarę w to, co robią. Andrzej wiedział, że od losu Zuzanny dzieliła go minuta po minucie rozprawy. Przyspieszone bicie serca mieszało się w nim z niepokojem i determinacją. Sędzia Skiniewicz, siwowłosy mężczyzna o poważnym wyrazie twarzy, uniósł dłonie, nakazując ciszę. Głos miał głęboki, a każde jego słowo zdawało się spowalniać czas. Proszę o przedstawienie stanowisk stron, zwrócił się do Anny Szczepańskiej. Anna wstała szybko, jakby sam ruch miał dodać jej siły. Jej spojrzenie przesunęło się po Andrzeju, pozbawione cienia wahania. Wysoki sądzie, zaczęła tonem chłodnym, obliczonym, brak jest dowodów na jakiekolwiek pokrewieństwo między panem Andrzejem a Zuzanną. Ten mężczyzna nie może w świetle prawa rościć sobie żadnych praw do tej dziewczynki. Przy stole obrońcy Anna usiadła i skinęła adwokatowi, który od razu podniósł się, trzymając w dłoni plik dokumentów. Wysoki sądzie, odezwał się spokojnie Krzysztof Malinowski, złożymy wyniki badań psychologicznych i raporty medyczne, które dowodzą, że w okresie pod opieką pana Andrzeja Zuzanna osiągnęła wyjątkowo znaczący postęp. Jego troska i zaangażowanie miały wpływ na stan zdrowia i funkcjonowanie emocjonalne dziecka. Magdalena Zielińska, zmieniając pozycję obok Andrzeja, wstała z krzesła. W ręku trzymała teczkę z kolorowymi wykresami oraz opasły tomik notatek. Jej spojrzenie było pewne siebie, a głos wyraźny.
Zuzanna przez wiele miesięcy zamykała się w sobie, mówiła, zwracając się do sądu, ale patrząc jednocześnie na samą dziewczynkę, dopiero poczucie bezpieczeństwa i stała obecność pana Andrzeja pomogły jej otworzyć się na świat. Terapia, zabawy z pluszowymi zabawkami, rozmowy. Wszystko to odbywało się w domu, w którym pan Andrzej stworzył prawdziwe, pełne miłości warunki. Sędzia Skiniewicz spojrzał na nią uważnie, a potem zamknął oczy na moment, jakby zbierał myśli. Po chwili zwrócił się do wszystkich. Z uwagi na wątpliwości co do pokrewieństwa oraz na znaczenie emocjonalne i stabilizacyjne środowiska zapewnionego przez pana Andrzeja, sąd zleca przeprowadzenie testu DNA. Zdecydował stanowczo. Wyniki ogłosimy niezwłocznie. Przerwa. Cała sala mogła usłyszeć ciszę, która nagle wydawała się cięższa od słów. Szept kroków pielęgniarza dostarczającego próbki, tykanie zegara ściennego, oddechy wszystkich zebranych. Dni oczekiwania na rezultat rozciągały się w nieskończoność. W końcu nadszedł moment ogłoszenia. Po błyskawicznym odczytaniu raportu przez technika sądowego sędzia Skiniewicz uniósł rękę z dokumentem. Wyniki testu genetycznego wykazały brak pokrewieństwa między Zuzanną a Anną Szczepańską, oznajmił głośno. Zgodnie z prawem nie istnieją podstawy do ograniczenia praw pana Andrzeja jako opiekuna tymczasowego. W sali rozległo się stłumione poruszenie. Zuzanna wypuściła powietrze, a jedna łza spłynęła po jej policzku. Krystyna i Magdalena podeszły do Andrzeja, obejmując go wspólnie ramionami. Anna Szczepańska wpatrywała się w niego przez chwilę, a później z marsową miną odwróciła się i wyszła bez słowa. Kilka dni później Andrzej dotarł do archiwum Domu Dziecka w Gdańsku. Wśród sterty pożółkłych teczek znalazł kartę o nagłówku Zuzanna Maria Szczepańska, a dalej córka Marianny Szczepańskiej. Serce mu zamarło. Drżącą dłonią otarł okulary, przybliżył się i przeczytał kolejne linijki. Data urodzenia, podpis matki, pieczęć urzędu. Z kartonowego kartonika podniósł skserowany akt urodzenia i z sercem bijącym jak młot wybiegł z archiwum, biorąc taksówkę prosto do mieszkania Zuzanny. Zastał ją pochyloną nad kolorowankami, kredki rozsypane po stole. Zuzanno, powiedział cicho, układając dokument na blacie, znalazłem coś, co zmieni wszystko. Dziewczynka podniosła głowę i spojrzała na papier. W jej oczach widać było rosnące zdziwienie i nadzieję. Czy to... wyszeptała.
A jesteś moją siostrzenicą, odparł Andrzej. Głos miał łamiący się od wzruszenia. Marianna, moja siostra, to twoja mama. Zuzanna milczała, a potem nagle rzuciła mu się w ramiona z siłą, z jaką trzyma się nadziei. W tej scenie, w skromnym pokoju pełnym zabawek i książek, zawarta była cała ich przeszłość i przyszłość. Drżące dłonie Andrzeja ujmowały jej drobną sylwetkę, a łzy radości mieszały się z uśmiechami. Od tej pory już nikt nie mógł podzielić ich losu. Odkrycie więzi rodzinnej stało się fundamentem, na którym zbudowali wspólne życie. Pełne ciepła, miłości i długich wieczorów spędzanych na opowieściach przy kredkach. I choć droga do pełnej adopcji wciąż wymagała formalności, serca Andrzeja i Zuzanny już na zawsze biły jednym rytmem, przynosząc im upragniony, szczęśliwy finał.